Jedno miejsce, dwie uroczyste, powiedziałbym, chwile. Pierwsza związana jakby z Pani dotychczasową pracą, jej zakończeniem w postaci jakby pożegnania Pani jako Pani dyrektor Muzeum Regionalnego w Lubaniu, ale jak wiem, ma on, będzie miała ta praca swój dalszy ciąg i to mnie bardzo cieszy. Niemniej jednak chciałbym oficjalnie, jeżeli można, dokumentem i kwiatami podziękować Pani za dotychczasową pracę, za wkład w rozwój lubańskiej kultury, lubańskiego muzealnictwa i życzyć przede wszystkim Pani no, szczęścia i radości w życiu osobistym, jak i również realizacji pomysłów, które rodzą się w Pani głowie bardzo często i mam nadzieję, że znajdą one również, powiedziałbym, spełnienie w postaci tego, że będziemy mogli pewne te pomysły uzewnętrznione oglądać czy przy okazji pracy w muzeum, czy również w pracy społecznej. Pani Bożenko, bardzo dziękuję, bardzo gratuluję. Wszystkiego dobrego. To ode mnie i całego samorządu.
Dziękuję pięknie.
A to jest pewna gratyfikacja finansowa.
Dziękuję gorąco.
Jak Pani pozwoli, to przy okazji skorzystamy z obecności pana doktora Łukasza Tekiele. Tutaj odczytam treść dokumentu. Co prawda od jutra, ale już dzisiaj powołuję pana na stanowisko dyrektora Muzeum Regionalnego w Lubaniu. I to jest jakby najważniejsza rzecz i puenta. Wszystkiego dobrego, panie dyrektorze.
Dziękuję za zaufanie.
Mam nadzieję, że z korzyścią dla całego miasta i muzealnictwa będziemy współpracować tutaj.
Z pewnością zaangażuję się całym sercem w nowe zadanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pięknie dziękujemy. Ja pozwoliłabym sobie na takie właśnie, może trochę nietypowe, troszeczkę inne dopowiedzenie, dziękując właśnie tutaj za bardzo ciepłe słowa skierowane ku mojej osobie i ku mojemu następcy. Może powiem tak, że starożytni określali muzea jako siedziby muz, jako właściwie nawet świątynię muz. A muzy są po prostu piękne, ale jednocześnie bardzo wymagające. Wymagające bardzo wielu poważnych wyzwań. I mam taką nadzieję, że ponieważ poznałam właśnie owe wyzwania, że właśnie tutaj pan dyrektor Łukasz Tekiela spełni oczekiwania właśnie tych muz, muz właśnie takich właśnie pięknych i mądrych, że stanie się ich ulubieńcem i że po prostu spełni ich oczekiwania, bo ma bardzo wielką, rozległą wiedzę, jest wspaniałym regionalistą, Wielkie zaangażowanie, no i przede wszystkim pasję. Także dziękuję y, pięknie. Y, Cóż mogę powiedzieć, y, może tylko dwa słowa, bo y, po prostu jest się historykiem, więc zawsze gdzieś jakieś krótkie chociażby odniesienie. Przyjechałam tutaj z pięknego, dużego miasta Wrocławia trzydzieści trzy lata temu do równie pięknego, może troszeczkę mniejszego miasta Lubania, aby podjąć pracę w nowo powstałym wówczas Muzeum Osadnictwa Wojskowego, jedynym tego typu w całym naszym kraju. I muszę powiedzieć właśnie, że przez trzy dekady owego muzealnictwa się uczyłam i jest mi bardzo miło, że, że w jakiejś części owe muzealnicze doświadczenia się spełniły pro publico bono dla naszego miasta. I jeżeli będzie tylko taka wola, to również tak ukochałam Lubań, że jakoś nie sposób się właściwie jakby, jakby odejść i nie myśleć o tym mieście i o tym, żeby właśnie było coraz bardziej znane, pięknie promowane. I jeżeli właśnie będzie możliwość kreowania tej właśnie takiej rzeczywistości właśnie w oparciu o przenikanie kultur i pogranicza śląsko-łużyckiego, które jest właśnie tą tożsamością tej ziemi, no to będę się bardzo cieszyła. Wiem, że jest bardzo, bardzo jeszcze dużo do zrobienia, ale, ale właśnie tak jest, że muzealnictwo jest specyficzną dziedziną yy, i działania, i wiedzy, i włącza się w to wiele pokoleń. Muzea pracują na swoją pozycję właśnie z pokolenia na pokolenie. No i cieszę się, że właśnie tutaj w dobre ręce to trafia. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękuję za życzenie. Jeszcze raz pani Bożenko.